Cześć, nazywam się Rafał Janicki, jestem młodzieżowym reprezentantem Polski i oglądacie Extra Time. Mój pierwszy trening odbył się na hali gimnastycznej. Została wyselekcjonowana pewna grupa poprzez rozgrywki szkolne, w których, na których był trener właśnie z Chemika Police i, i zaprosił nas na, właśnie na trening. No i chyba mi się bardzo podobało wtedy, bo jak wiadomo, gram do teraz w piłkę, więc nie pamiętam za, za bardzo, jaki to był trening, ale miałem z osiem lat i od tej pory z, zacząłem właśnie regularnie chodzić na treningi do Chemika Police. Moim idolem wydaje mi się, że był David Beckham. Na pewno podobały mi się jego przede wszystkim stałe fragmenty gry. To robiło na mnie duże wrażenie. No i też podania krosowe. Będąc dzieckiem nie wiedziałem, jak można podać piłkę na tyle metrów tak dokładnie, więc to na pewno jakoś mnie zafascynowało. Na pewno nikt tak nie, nie podkręcał piłki jak, jak on, no i myślę, że przez długi czas nie będzie tego nikt tak robił. To trudny moment to na pewno porażki. Porażki, które ponosi się, że tak powiem, z własnej winy. To jest na pewno duży problem, bo wydaje mi się, że jestem słaby psychicznie, więc ciężko mi się mi czasem właśnie z tym poradzić sobie, ale przede wszystkim trzeba się otaczać rodziną, znajomymi, którzy na pewno doradzą dobrym słowem, pomogą w trudnych chwilach. Moje pierwsze powołanie było jeszcze w barwach Chemika Police i to było powołanie na konsultację w Jarocinie, jak dobrze pamiętam. I to przede wszystkim tam się odbywały treningi pod kątem przydatności właśnie do reprezentacji. Mój pierwszy mecz w reprezentacji to mecz sparingowy z rezerwami Lechii i z tego co pamiętam pozytywny mecz, bo zostałem, do, zostałem w reprezentacji do dzisiaj, więc.
Słuchajcie, przede wszystkim nie przejmujcie się porażkami. Każda porażka powinna być dla Was nauką. Jeśli chcecie do czegoś bardzo dążyć, to powinniście dążyć do tego i to na pewno Wam się uda.